Witam wszystkich i zapraszam na bitwę multiplayerową Rome dwa. E, Dzisiaj mam powtórkę, czyli bitwę z polecenia e, nadesłaną przez Arroyo. E, I będzie to bitwa z, z gościem z jakiegoś hiszpańskiego klanu, z, z jakimś Hiszpanem. I teraz tak, tu jak widzimy już Arroyo grał królestw Odrysami, a Fercerik Kimerią. No i zobaczmy sobie, jakie mieli składy. Arroyo wziął cztery jazdy, czterech y, procarzy, dwóch najemnych hoplitów, spoko, y, trzech trackich wojowników, tu są jeszcze trzej włócznicy, czyli pierwsza linia mięsa armatnie i trzy oddziały szlachetnych trackich wojowników i jedna szlachetna jazda, ile się ma. No to dosyć nietypowe zestawienie, bo zazwyczaj bierze się więcej szlachetnych tych wojowników trackich. Zobaczmy przeciwnika. Pięć oddziałów e, łuczników, pięć oddziałów pieszych łuczników, to byli konni łucznicy, pięć oddziałów pieszych łuczników. Kimmeria ma chyba jednych z najlepszych łuczników. E, dwa, trzy oddziały pewnie, to są chyba stepowi hoplici, czy tam scytyjscy, normalni hoplici trzy, e, to są tacy tani hoplici i szlachta hoplicka. No, zobaczmy, jak tutaj bitwa wyszła. Ciekawa armia przeciwnika, ciekawa armia Arroya. No i hmm, no dobrze, że chyba nie wziął tylu tych szlachetnych e, wojowników trackich na tą armię kimeryjską, no bo by go rozstrzelali ci szlachetni wojownicy, to zbyt dużego pancerza nie mają. E, no ale zobaczymy, czy taka duża ilość hoplitów, e, ci zwykli hoplici nie są jakoś mocno pancerzeni. Włócznie to wiadomo, że raczej tu nie będą stanowić problemu i traccy wojownicy też dużego pancerza nie mają. Z drugiej strony nie ma też Arroyo zbyt dużo jazdy, cztery oddziały, ale przeciwnik nie ma jazdy w ogóle. No i teraz czy przeciwnik zdoła się obronić i o, o, obronić tych procarzy. No i zobaczmy, co tu bierze na cel. Ja na miejscu e, Kimerii brałbym na cel e, kawalerię, a tutaj widzę, że strzela w trackich wojowników i włócznie. Bez sensu. A, to w procarzy pewnie celuje. E, Arroyo się ostrzeliwuje, ale chyba lepiej by było w ten oddział, bo ten jest w lesie. Zobaczmy, co tutaj bierze na cel. Tu Arroyo bierze tych. No i tu lepiej. Ostrzeliwuje kawalerię i słusznie. Ja bym tymi włóczniami na miejscu Arroya opędzał się od tych szlachetnych włóczników tymi tanimi wojownikami. Włóczniami niech się wystrzela na nich, a tutaj jeszcze tu w plecy daje się ostrzeliwać.
No nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Tu chyba wygląda na to, że Arroyo chce no, dać się im wystrzelać na swoją jazdę. Tutaj jest ok. Tutaj też stracił już sporo. No tu zmienił cel Hiszpan. E, tu Arroyo dosyła następny oddział. No i chyba będzie miał tu zaraz pierwsze kile. Przestawił też swoją kawalerię. Troszeczkę się spóźnił, widzę. No i na razie przeciwnik ma przewagę. Nadal strzela już tutaj dwoma oddziałami procarzy. No i zaczyna, to są szlachetni łucznicy konni, czyli gdzie mocno pancerzoni są. czterdzieści, no mocno to nie, no czterdzieści pancerza, ale ci procarze sobie nie poradzą z tymi łucznikami. No i tu już mamy tego pierwsze efekty. Traccy jeźdźcy eee, padają. No i wydaje mi się, no i teraz wziął trackich wojowników na cel Hiszpan. Ja bym kosił kawalerię, bo wtedy będzie, e, ci łucznicy będą mogli spokojnie wystrzelać e, resztę piechoty. No ale tu pierwszy oddział, patrzcie, e, Heavy Shot pewnie używa, mogę się założyć. No i trup się ściele gęsto. E, nie, nie w w niezbyt dobrej sytuacji jest Arroyo, traci teraz kawalerię, zaraz traci trackich wojowników, tylko szesnastu zostało. Tu kawaleria już ponad połowa oddziału ubita. Tutaj też lekkie straty. No a łucznicy szlachetni na razie, no jeden oddział stracony. Tu uży-, używa kręgu kantabryjskiego. No nie wiem, czy w Romie on jest taki skuteczny. I tak ostrzeliwuje oddział. Tak zadaje straty. Yy, no cele takie... Hmm. Czy ja wiem, ja bym jednak tutaj się ustawiał tymi łucznikami i próbował kawalerię kosić i tą tracką jazdę królewską, gdyby Odrysowie stracili już na tym etapie. O, tu udało się złapać Arroyo. No ale dziesięć sił tylko tych jeźdźców, to ci szlachetni łucznicy się obronią. No i w ten sposób stracił Arroyo już dwa oddziały jazdy i jeden oddział trackich wojowników. Musi też uważać, uważać na tych procarzy, bo ci szlachetni łucznicy mogą też szarżować. To nie jest no jakaś mocna jednostka to nie jest, ale na pewno takich łuczników procarzy tanich wyrżną. No i zobaczmy, co tu się dzieje. Mamy główne starcie. Na cel Hiszpan bierze tutaj chyba procarzy. Tu chyba włócznie. Na to wygląda. No bez sensu kompletnie. Tu procarzy. No ja bym walił w generała. Tu się dał złapać jazdą. Aha, no okej, ale wycofał. Dużo tu nie straci tych łuczników, oni też są mocno opancerzeni. Ciężcy łucznicy kimeryjscy, bardzo dobra jednostka to jest.
E, pancerz, no nie tak mocno, trzydzieści pięć. Coś tak dużo to nie. No, wycofał Arroyo się w pole. No i teraz e, kompletna zero akcji na atak trackich wojowników na linię hoplitów. No i teraz patrzcie, jak lecą kile milicji hoplickiej. <clears throat> No ale ta jednostka się nie liczy. Ważne jest tu, ale tutaj też mocno dostają hoplici w tyłek. Teraz szarżuje szlachta tracka i to powinien być cel dla tych ciężkich łuczników, łuczników kimeryjskich. Oni powinni jak najwięcej oddać strzałów, zanim ta szlachta dojdzie wa- do walki. A tak tutaj ten oddział hoplitów szybko się zdezintegruje. No ale zobaczmy, bo jeżeli łucznicy przetrwają na tyle długo, żeby móc tutaj ostrzelać tych walczących, walczącą szlachetną e, tracką szlachtę, szlachetną tracką szlachtę, no to nie wiem, minus też tych ciężkich łuczników jest taki, że oni nie będą mieli tak dużo amunicji jak procarze. Tymczasem tutaj łucznicy już pewnie strzały im się skończyły i załatwili procarzy Arroya. No i teraz no, będzie mu ciężko. Równocześnie tu dwa oddziały złapały trackich jeźdźców, którzy też już padali, padają, także został Arroyowi jeden oddział e, jazdy lekkiej i generał. No to jest jeszcze w stanie tych łuczników wyciąć, nie jest tak źle. Tutaj generał kimeryjska szlachta konna przyszarżował, widzę, szlachtę tracką i słusznie, ale powinien się stąd szybko wycofać. To jest jazda szturmowa, ile się nie mylę. No i tutaj Arroyo próbuje dorwać tych procarzy, ale to i tak najważniejsze, że on tak naprawdę próbuje ich dorwać, że oni nie pozwala im strzelać. No i tu mega chore e, akcja, niewycofanie się generałem skutkuje, że podwojenie przez dwa oddziały e, szlachty trackiej, no i generał e, kimeryjski pada w tym momencie. E, troszeczkę chaotyczna bitwa, ale taki niby przemyślany plan Kimerii na początku rozsypał się. E, jest jeszcze dużo łuczników. No i teraz co tu się wydarzy? Ale jest niestety tracka jazda królewska, która tutaj tych łuczników no, jeszcze obrzucała. No nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby wspierać tą walkę. Tu są dwa oddziały tej trackiej szlachty, która mogłaby jeden pójść tą, a drugi wesprzeć tą walkę. No jeszcze dużo jednostek zostało Arroyowi, ale musi wykosić tych procarzy. Jak się upora z tymi procarzami, tak jak teraz to robi właśnie tutaj generałem swoim, no to będzie po bitwie. E, ci łucznicy konni powinni w tym momencie tutaj przeszkadzać temu generałowi. No i już pierwsze, przez pierwsze oddziały ciężkich łuczników wycofują się z walki. Generał na razie stracił dziesięciu, zabił już pięćdziesięciu. No i w tym momencie dobrze to wygląda dla Arroya. No i tak ci łucznicy też zamiast nasuwać tu generała, Aczkolwiek bronią się całkiem nieźle. Straty mają spore, ale przewagę liczebną teraz ma Arroyo. I to dużą. No i łamią się oddziały hoplitów kimeryjskich bardzo szybko, okrążone przez trzy oddziały szlachty trackiej i hoplitów. Włócznie, przepraszam. No a generał sobie tutaj jeździ na tyłach i wyżyna tych łuczników, bo ci zamiast strzelać tutaj, to wspierali walkę tych, yy, tych hoplitów, to, która i tak była przegrana. No bez sensu tutaj kompletnie te strzały tam do środka. No nie są w stanie w tym momencie, gdyby takie salwy płonących strzał na przykład oddawali tam, gdyby generała najpierw ubili, no to może byłby sens. No, ta szlachta tracka, patrzcie, ile tu zostało, siedemdziesięciu, pół oddziału, tu czterdzieści trzy, tu czterdzieści, nie jest ich za dużo. Miałby szansę ich wyciąć, wydaje mi się. A w tym momencie, no to chyba, no nie za dobrze to wygląda. Tu generał sobie, mi się wydaje, poradzi sobie. A nawet jeżeli tak go straci, to zostanie tutaj ile? Tu czterdzieści, tu, no tu jeszcze sporo, ale na pewno kończą im się strzały. No jeszcze trochę jest tych łuczników. Ciężcy, tu są też ciężcy. Tutaj ciekaw jestem, czy... No dobra, jest włączona. No i w tym momencie ostatni oddział hoplitów kimeryjskich pada. No i będą teraz ci łucznicy panikować. No teraz to już jest za późno, żeby temu generałowi prze-, przeszkadzać. Chociaż zostało tylko piętnastu jeźdźców. No ale wrócił się też oddział trackich procarzy. No i teraz zobaczymy, jakie włócznie tu zostały. Włócznie. Tu najemni hoplici, którzy jeszcze jest ich sporo. Tutaj też jest sporo najemnych hoplici. No ci najemni hoplici, powiem wam, są w stanie e, poganiać. E, z siedemdziesiąt pięć pancerza e, takich łuczników. E, mają też w miarę niezłe pa-, e, morale, także e, łucznicy zaraz się wystrzelają, podejrzewam, i będzie po bitwie. Bo oni po, po, e, przewiduję, że jak e, s-, e, wszystkie strac-, e, skończymy się strzały, to uciekną sami z pola bitwy. Nie będą bez walki nawet. No, gdzie generał tu pięciu ma. Jeszcze nie wiem, czy żyje. No chyba żyje jeszcze. No i tu za wszelką, wszelką cenę chciał tymi szlachetnymi łucznikami złapać tego generała, ale, ale już trochę chyba to za bardzo uciekł. No ilu to zostało? czterdziestu sześciu. Wystrzelali się na, tych, na ten jeden oddział hoplitów. Ale tak naprawdę ze dwudziestu tych szlachty trackiej wystarczy, żeby wyciąć cały oddział łuczników, jeżeli nie będzie miał strzału oczywiście. No i tu powinni go skończyć. No wygrana Oja, Arroya.
Niezła rzeźnia. No i co tu się będzie działo? No to już wygrana Arroyo, fajna bitwa. Troszeczkę chaotycznie mu szło na początku, ale potem słuszne decyzje, <clears throat> kierunki ataku i cele, które wybierał, w połączeniu z tym, że przeciwnik no, źle decydował, moim zdaniem, w wybieraniu ostrzału, celów dla ostrzału łuczników swoich. No i dał się tam, generał praktycznie sam wyciął pięć oddziałów łuczników, także no, no jedną jednostką konną taki zrobić takie spustoszenie, gdzie to byli jedni z najlepszych łuczników w grze, to oni powinni e, go wystrzelać bez problemu, nie tracąc, no nie wiem, może połowę oddziału mogliby przy szarży stracić, gdyby byli potem dobrze ostro-, o, o, rozproszeni, oddali, że dwie, no może trzy salwy, to wydaje mi się, że byłby w opałach Arroyo, a tak to spokojnie sobie teraz już to przyspieszymy, bo będzie ścigał tych łuczników, wiadomo, że wygra. No, jeszcze na koniec szarża. Generał, ciekaw jestem, czy żyje w tym momencie. No, a to już taka zabawa. No, jeszcze tu mają strzały łucznicy. No, ten oddział. No, no. Ilu ich jest? Spokojnie, tych dziewiętnastu wytnie tych. No właśnie. Strzały im się skończyły. I po zabawie. Arroyo zabił tylko tysiąc czterysta, ale to dlatego, że e, armia przeciwnika była bardzo mała. E, a zostało mu tylko trzy, przeciwnikowi zostało trzysta. No i tak, jazdą dwa oddziały stracił na początku, łucznicy się na nich konni wystrzelali. E, ten oddział też nie za bardzo pojeździł. Generałem sto pięćdziesiąt dziewięć, nieźle. Procarzami jak na taką krótką walkę też nieźle, powiem wam. czterdzieści cztery, siedemdziesiąt trzy, dwadzieścia siedem, całkiem przyzwoicie. No i tu główną rolę odebrali traccy, tracka szlachta i traccy wojownicy, którzy, wy-, no ten oddział też stracił na początku, którzy wyrżnęli tą linię paru jednostek marnych hoplitów kimeryjskich. No i zobaczcie, łucznicy kimeryjscy, no te dwa oddziały spoko, jak na taką armię tego te trzy oddziały sto szesnaście, chociaż mogłyby troszkę więcej, ale te dwa to już moim, za mało, moim zdaniem za mało, ten, te oddziały łuczników są dosyć drogie i powyżej stówy to powinny zabijać, żeby to miało sens, a ten oddział w ogóle słabiutko. No ładnie patrzcie tu łucznikami konnymi, dwieście czterdzieści siedem, sto trzydzieści sześć, sto dwadzieścia, no to się opłaciło.
No powiem wam, że gdyby tutaj lepiej zagrał e, Fercerik, no to Arroyo mógłby mieć problem i te e, straty na początku trzech oddziałów mogłyby mu się potem odbić i no nie wyszedłby z tego starcia zwycięstwo. W każdym razie dzięki za nadesłanie bitwy, dzięki za oglądanie i do usłyszenia.